Jesteśmy znowu w Warszawie naszej kochanej. Most Gdański, Wisła, ptaki latają. Pięknie to wygląda. Schodki. Tylko te północne schodki, mniej oblegane. Jedziemy rowerami pojeździć sobie. Vamonos! Kurde, nigdy nie widziałem tylu ptaków tutaj. Musi być sporo ryb, bo wygląda na to, że one tutaj się zanurzają w tej rzece naszej. Así es Varsovia, sabes que es salvaje. Tú tienes eso y eso no parece ciudad y 5 kilómetros después tienes ciudad. Jak cudownie świeże jest to powietrze tutaj, to nie jestem w stanie wam tego opisać. Już nie będę więcej powtarzał słowa Filipiny, bo trochę bym przyludzał wtedy, ale wiecie, o co mi chodzi. No. Że po prostu jadę sobie, nie pocę się, żyję, oddycham, nie muszę być ciągle mokry od potu. W ogóle myślę, że na lato to nie ma lepszego miejsca niż Polska. Dla Polaka oczywiście. Fajnie to jest zrobione, kurczę. Tam dalej będzie takie z plażą, z piaskiem w sensie. Fajne jest tutaj w Warszawie to, że po drugiej stronie masz po prostu... To wygląda jak jakiś dziki brzeg w Afryce. W sensie, że no nic tam nie ma. Zawsze w sumie warszawiacy narzekali na to, że Wisła jest niezagospodarowana, ale zagospodarowała się sama dosyć dobrze, bo tutaj są schodki, są trasy dla rowerów, dla różnych innych pojazdów i dla pieszych. A po drugiej stronie jest dziko, choć są też plaże, tak jak widzicie teraz. Tu się kawki można napić, tu ścieżka rowerowa. Powiem wam, że ja to nie rozpoznaję Warszawy czasami, naprawdę się sporo zmienia. Zwolnij i nie trzymaj telefonu, czy kieski. Super. Co to jest? Nawet nie wiem, jakaś instalacja artystyczna? Stacja metra? Nie zdziwiłbym się, jakby to było jedno albo drugie. Myślę, że duży wpływ na to, że jest tak dzika Wisła, z tamtej strony zwłaszcza, ma to, że u nas jest krótki sezon, no bo ile jest tego ciepła takiego, że można wyjść. Nawet latem są dni, że nie wyjdziesz na schodki, czy tam na plażę tutaj. No i tak 2-3 miesiące, więc nie opłaca się tam stawiać nic trwałego i dlatego jest dziko i pięknie. Park linowy jest fajny po tamtej stronie. Zatrzymaliśmy się gdzieś między mostem Śląsko-Dąbrowskim a Świętokrzyskim i zobaczcie, jaki obrazek. Przede wszystkim są to jakieś miejsca, które wyglądają, jakby wydobywano ropę naftową, ale po drugie już wam pokazuję. No facet sobie normalnie zacumował łódeczką naprzeciwko centrum z psem i sobie łowi ryby. I luz. Da się odnaleźć spokój w sobie? Da się, tylko trzeba poszukać.
Yo quiero estar ahí con ese señor, me gusta ese grupo. Solo que estoy pensando que es un poco difícil con corazón.
¿Por qué?
Porque tu acompañante se comería los pescados rápido, ¿sabes?
Przyznam szczerze, że jestem przeciwieństwem tego typu człowieka, który właśnie potrafi odnaleźć spokój łowiąc ryby. Chciałbym, ale niestety jestem z tych niecierpliwych, stresujących się, zasuwających jak najszybciej. Spokoju wewnętrznego odnaleźć nie potrafię. Joga nie dla mnie. Chociaż jak zrobię, to wyluzowuję na chwilę. Ale poziom rzeki bardzo niski, naprawdę. Widać tutaj właśnie takie płycizny. No i nie zachęca kolor wody do pływania. No ale Wisła nie jest od pływania, przynajmniej w Warszawie.
¿Aquí fue el concierto de Mata?
Yo no recuerdo dónde, pero estoy seguro que enfrente de sus hotki favoritos, pero no sé dónde. Creo que más por allá, pero no estoy seguro. No dobra, doczytałem, tu most powstaje w tym miejscu, który będzie łączył Pragę właśnie z lewobrzeżną stroną Warszawy. No właśnie takie rzeczy mnie zadziwiają, jak przyjadę, że most powstaje. Jeszcze 2 lata by człowiek posiedział na Filipinach i by zobaczył, że jest most, by nie wiedział, że go budowali nawet. Kurde, ile tu ludzi jest. Tego mi właśnie brakowało zawsze, żeby Warszawa była takim miastem jak inne europejskie miasta, gdzie ludzie sobie wychodzą na spacer, mają wolny czas. Fajnie. Bliżej wody zawsze człowiek się relaksuje. Most Świętokrzyski, mój ulubiony pod względem designu w Warszawie. I za nim z tyłu Stadion Narodowy. Siłownia na świeżym powietrzu. No i tutaj jakieś baloniki. Mnóstwo ludzi, jestem w szoku. Dawno nie byłem latem. Od 2019, to jednak teraz jest więcej ludzi na świeżym powietrzu. No i jest też niedziela. To jest fajne właśnie ta plaża dzika.
Veo más botes que antes. Hace unos cuantos años atrás no era lo mismo, ¿no?
2019, sí, cuando estábamos aquí la última vez. Sí, yo también veo mucho más botes, se está desarrollando eso. Most Poniatowskiego, no i gdzieś tutaj był ten koncert Maty, wydaje mi się. Wcześniej po lewej stronie. Być może ktoś z was się oburzy, być może się zdziwi, że Mata mnie interesuje. Słucham, słucham. Nie, żebym był jakimś wielkim słuchaczem, ale znam jego twórczość. Słucham rapu różnego. Nie tylko rapu, Pink Floydów, muzyki klasycznej. Różnej muzyki słucham, nie ograniczam się. Jesteśmy mniej więcej na wysokości stadionu Legii i będę się powtarzał, będę brzmiał jak boomer, ale ja pamiętam Warszawę, Legionowo też, ale pamiętam Warszawę i ogólnie Polskę przed tym, jak powstały te ścieżki rowerowe. To nie była przesadnie przyjazna rzeczywistość dla pieszego, rowerzysty, a nawet dla kierowcy samochodu, dlatego że pamiętam, że jak z Legionowa się w 90. latach jeździło, do szkoły jeździłem, no to były takie korki, że się jechało 2 godziny na przykład. Zatem chwała dla tych, którzy zaprojektowali to wszystko. Super. Polska jest piękna. W innym telefonie pokazuję, dlatego jest Varsovia po hiszpańsku. Przyjechaliśmy na rowerach mniej więcej stąd, od placu Wilsona, jakoś tak, tutaj, na drugą stronę Warszawy. Jeszcze trochę jej zostało i przejedziemy się chyba gdzieś koło Łazienek i do centrum. Jest godzina 19:42. Jeszcze świeci piękne słońce, jak to latem w Polsce. W ramach polowania na słońce uznaliśmy, że przejedziemy na drugą stronę Wisły, tylko trzeba będzie przejechać jezdnią, bo tu trasa rowerowa tędy nie prowadzi. Więc my prowadzimy rowery, kawałek podjedziemy i wbijamy na most Poniatowskiego i zaraz się spotkamy po drugiej stronie. No i dobra, jesteśmy. Nie pokazujcie tego nikomu, bo się powinno jechać jezdnią, ale nie widziałem tu rowerzysty, co by jechał jezdnią, wszyscy zasuwają chodnikiem. Może wolą być żywi po prostu.
Tu kolejna dzika plaża, z którą mam trochę wspomnień związanych. Aczkolwiek nie tyle z plażą, co z laskiem. Sroga impreza raz się tu odbyła. Wiadomo, że zimą jest ciężko daleko od równika, bo dzień jest krótki, ale to, że latem zachód słońca trwa tak długo, to jest niesamowite. Koło równika słońce zachodzi szybko, a tutaj trwa to godzinami, mam wrażenie.
O, proszę, nagrane.
Aha!
Dobra.
Proszę bardzo, zbliżenie. O, jestem operatorem kamery teraz, tak?
Będę na YouTubach.
Będę w kredytach.
Oczywiście, proszę o przesłanie danych na Instagrama.
A czekajcie, to jeszcze Stadion Narodowy w tle, proszę bardzo. O.
W drugą stronę!
Trzymaj.
Dzięki. Właśnie się dowiedziałem przed chwilą, że jest koncert Ironów i dlatego tyle ludzi z koszulkami metalowymi różnymi.
Dzięki, trzymaj się. To o to chodzi, dokładnie.
Tak, przełożony z 2020 roku. Tak.
A, i bilety były ważne?
Chciałbym, tak. No, przełożyli na 2,21, a teraz na 2,22.
Skąd przyjechaliście?
Katowice.
Katowice, pozdrawiam.
Na razie.
Siemka, miłego.
Cześć. Pozdrówka, trzymaj się.
Pozdróweczki, cześć. Ziomek nie rozpoznał, bo ogląda akurat bez planu i mówi do kumpla, bez planu, kojarzysz youtubera? A on mówi, nie, sorry stary. Ja mówię, nie, no spoko, luzik, prezydentem Polski nie jestem. Spoko, ziomeczek. Jest pięknie, it's beautiful, szwagier. Te porta el video? No el primero y no el último. ¿Puedo grabar que no conoces Iron Maiden?
No sé quiénes son. No tengo idea. Dame un segundo.
No, está bien.
Dame el teléfono, sí. Él me acaba de preguntar que si yo no conozco a Iron Maiden. Y yo le digo que no. Entonces él me dice, ¿cómo no lo vas a conocer? Si eso es la banda más increíble del metal, es como Metallica. Y yo, no, no sé quiénes son. No sé, ponme una canción. Puso una canción. Y la canción era algo super metal. Y él me dice, oh, Kurcze, yo tampoco sé quiénes son.
No, porque aquí en el puente no se escucha, ¿sabes? Hay mucho ruido del tráfico, es por eso. El teléfono, hay ruido y todo. Jest 20:30 i gdzieś tam Irony grają albo będą grały za chwilę. Nie przywykłem do tego, że na koncerty takiej ostrzejszej muzyki metalowej czy hardkorowej chodzą ludzie w moim wieku albo 50-60 lat. No ale tutaj tak było. Myślę, że średnia to powyżej 50. Starzejemy się wraz z muzyką, nie? Ciekawe, jacy ludzie by na koncerty Pink Floydów przychodzili, gdyby te koncerty się odbywały. Ale bardzo dużo młodych ludzi też było w sumie. Jesteśmy na Pradze. Tutaj był tak zwany pomnik czterech śpiących, czyli żołnierzy radzieckich chyba i z tego co wiem przy przebudowie był pretekst, żeby go usunąć i już nigdy tutaj nie wrócił. Oddaliśmy właśnie rowery i kierujemy się teraz znowu, żeby sobie wypożyczyć hulajnogi. Metro, którym jeszcze nie jechałem nigdy tutaj w tym kierunku. Ależ to się wszystko zmieniło z czasem. Pamiętam, jak na Bazar Różyckiego tam jeździłem po kasety przegrywane pirackie. No to musiał być 92 rok i pamiętam, że chciałem sobie kupić chyba wtedy Queen kasetę, a siostra mnie wkręciła, żebym kupił kasetę Martiki, bo jej się podobało. No i tak zostałem z Martiką.
Jeżdżenie po takich koci łbach nie polecam. El cerebro se va, ¿sí?
Se me <laughs> caen los lentes y yo así.
Kończę z nagrywaniem, dlatego że bateria słaba, a chciałbym jednak zakończyć tę podróż wraz z naładowanym telefonem jednak i odstawić hulajnogę po Bożemu. Z warszawskiej Pragi, która mogłaby też być Legionowem, pozdrawiam bez planu. Vamos! Jeszcze na chwilkę się zatrzymaliśmy, żeby popatrzeć na tę panoramę. I to na tyle na dzisiaj. Robaki nas obsiadły, jakieś takie ćmy, czy co to jest, cholera. Odkryliśmy też, że nie możemy jeździć z taką prędkością wynajmowaną hulajnogą, co trochę popsuło fan, ale spoko. Trzeba kupić swoją. Los bichos, los bichos.
Casi me caigo ahorita. Por estar de boba.